Rzeczywiście, jeśli firma miała bezpośredni styl zarządzania, nazywany też, zobacz, tak zwanym zarządzaniem synchronicznym, czyli wszyscy tu i teraz muszą być w firmie, bo muszą to usłyszeć, albo w tym momencie ta osoba musi stać koło mnie, żebym ja mógł jej oddelegować zadanie. To jest niestety bardzo trudny styl zarządzania, który wymaga, że ta osoba musi przejść od pokoju do pokoju. Takie osoby najczęściej ciągle zawracają sobie uwagę czymś takim, zamiast postawić na komunikację asynchroniczną, prawda? Czyli coś, co w twoim świecie, Asiu, tak? W moim świecie jest totalnie czymś normą, prawda? Czyli komunikacja asynchroniczna, że ja ci nie tyle wysyłam maila, ale piszę ci na Slacku, czy na Asanie, czy innym narzędziu do project managementu, czy komunikacji wiadomość dotyczącą jakiegoś wątku i ty sobie odczytujesz, czy zajmujesz się tym w dowolnym momencie dnia, w którym uznasz za słuszne, układając według siebie priorytety, prawda? I tych wątków wtedy możemy ciągnąć 300, a nie tylko 30.